W Faktach o poranku kolejny gość, doktor major Leszek Kołtun, wykładowca w Wyższej Szkole Kryminologii i Penitencjarystyki w Warszawie, specjalista Regionalnego Inspektoratu Służby Więziennej we Wrocławiu, mistrz świata w kickboxingu, utytułowany bokser, kolarz, zapalony sportowiec, który młodzież i dzieci mógłby trenować dokładnie wszędzie, ale woli to robić w swoim rodzinnym Wołowie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dlaczego właśnie boks, dlaczego właśnie sporty walki?
A chyba jest to naturalne, podyktowane tym, co robiłem przez długi okres życia. A pozdobywałem te tytuły, walczyłem na różnych galach, poznałem wspaniałych ludzi i teraz tą wiedzę tak naprawdę chciałbym przekazać tym najmłodszym, a akurat boks, bo jest to dyscyplina olimpijska, od przyszłych igrzysk kickboxing wchodzi również w program igrzysk, więc no tutaj akurat dwie dyscypliny olimpijskie. Chyba jak każdego trenera jest to marzenie, żeby wychować olimpijczyka, już nie mówię o tym złotym, srebrnym czy brązowym medalu, ale, ale żeby ktoś chociaż z takiego niedużego miasteczka jak Wołów pojechał na olimpiadę i mógł nas reprezentować godnie, nie tylko jako Wołów, ale nasz kraj.
Powstał Wołowski Klub Bokserski, otwarty na młodzież. O te sporty walki zapytałam dlatego, że wydaje mi się, że właśnie to jest dobry kierunek na przykład na wyciąganie młodzieży z kłopotów. Może nie dziewięciolatki, bo takie już przyjmujecie, ale tych starszych zawodników, młodzież z trudnych środowisk, z trudnych rodzin. Czy to jest dobry kierunek?
Myślę, że tak, dlatego że przychodząc do mnie na trening, ja młodzieży od razu wbijam do głowy, że to, co nauczą się na treningu, a broń Boże, żeby wykorzystywać oczywiście poza tą salą. Poza tym w klubie jest taka, chciałem powiedzieć, rodzinna atmosfera, bardzo przyjazna, natomiast uczymy tę młodzież, która gdzieś czasami ma różne wzorce z domu, no bo tak trzeba powiedzieć, żeby rzeczywiście w pewnych ramach takich się mieścili, ale żeby po prostu, no, jakby podszywając się pod klub, czyli są jakby zawodnikami danego klubu, również dbali o ten klub nie tylko w ringu, ale również i na zewnątrz, czyli mają dawać takie świadectwo kultury, dobrego wysławiania się, no i oczywiście tych wszystkich zachowań pozaringowych. Więc tutaj jakby wbijam od samego początku do głowy tej młodzieży, że my tu jesteśmy jakby jedną wielką rodziną, a i musimy być wobec innych również pozytywnie nastawieni i jeżeli tylko jest możliwość komuś pomóc, to jak najbardziej.
Najmłodsi mają dziewięć lat. Dla nich sporty walki to taki sposób na hartowanie charakteru?
Może od razu już z nimi nie będę, czy nie, nie realizuję programu samych walk, ale jest bardzo dużo ćwiczeń ogólnorozwojowych, dużo stretchingu, Dużo gimnastyki, zabaw na podstawie elementów takich jak boks czy, czy, czy worek, czyli takiemu e, młodemu, można powiedzieć, zawodnikowi zakładamy rękawice czasami i niech się wyżyje lepiej na worku niż na siostrze czy na bracie w domu, więc e, zdecydowanie jest to lepsze rozwiązanie, aniżeli miałby gdzieś a, szukać swojego ja, e, zwłaszcza u kolegów, którzy gdzieś stoją pod sklepem i nie mają pomysłu na swoje życie.
W ferie będą mogły przychodzić całe rodziny. Czy w boksie można, czy w innych sportach walki, w tych zajęciach ogólnorozwojowych połączyć mamę, tatę, brata i wszystkich razem? Razem trenują, czy raczej towarzyszą?
Towarzyszą na treningu, jeżeli przychodzą, młodzież przychodzi na trening, natomiast ferie postanowiłem zrobić taki projekt eksperymentalny. Zobaczymy, jak to wypali. Mam nadzieję, że, że będzie pozytywnie, ponieważ już mam zapisy. Taki a, projekt, że zapisy są właśnie dla dzieci od dziewięciu lat na bazie kickboxingu i boksu, co mówiliśmy wcześniej, dużo zabaw, gimnastyki, ale może również przyjść ojciec, czy mama, czy brat właśnie z daną osobą, dlatego że no sam sobie zdaję sprawę, że na przykład tato czy mama może się bać o to, że jest, bo to tak naprawdę strasznie brzmi boks, kickboxing, więc zapraszam jakby całe rodziny, czyli przychodzą na zajęcia i on będzie ćwiczył sobie przykładowo z tatą, czy tam ten zawodnik będzie z tatą, z mamą, a tutaj z drugiej strony nie będzie tej obawy, że ktoś mu zrobi krzywdę. Natomiast, tak jak powiedziałem, będzie to dużo zabaw, gier i, i będzie dużo ogólnorozwoju, na pewno też się spocą.
Jakie znaczenie dla młodego sportowca ma wsparcie rodziny?
Powiem tak, ogromne. Z własnego doświadczenia powiem, że zaczynałem trenować, jak miałem osiem czy dziewięć lat. Mieszkałem dosyć daleko od miejsca, gdzie był klub. No i chyba, żeby nie rodzice, gdzie tato często brał mnie w samochód, wiózł na ten trening, ze mną był, a w chwilach słabości, gdzie no chyba każdy z nas ma w pewnym momencie takie, że a już mi się nie chce, albo ja nie będę, albo mi coś nie wyszło na walce czy na zawodach, to zawsze wsparcie było od rodzica, że słuchaj, a nie martw się i tak jesteś najlepszy, tylko musisz no, gdzieś tam dalej pociągnąć tą karierę. A zawsze no, ten rodzic jednak mimo wszystko, ja widzę po tych właśnie dzieciach, jak przychodzą do mnie na trening, że trenują, ale co chwilę zerkają, czy mama jest, czy tata jest, czy patrzy, czy, czy rzeczywiście wspiera go w tym, co robi i, i, i to od razu widać, że to się momentalnie przejawia na dobre samopoczucie na treningu, bo inaczej zachowuje się dziecko, gdzie mama czy tato wejdzie, zostawi powiedzmy go i dobra, ja przyjadę za ciebie za trzy godziny, więc jak się spóźnię, to poczekaj na mnie, nie? I on się tak troszeczkę gdzieś tam a, z boku może nie ma takiego wsparcia, ale co innego, jak jednak rodzic jest fakt, że największy problem znowu wtedy staje się rodzic, bo taki rodzic, który próbuje czasami wyręczyć trenera, tak, <laughs> i to jest największy problem, gdzie ja mówię na przykład, co mają zrobić, a na przykład ojciec stoi u góry i mówi, nie tak, ty masz zrobić i tam do swojego dziecka próbuje krzyczeć, więc wtedy to już muszę niestety, ale w delikatny sposób tak <laughs> reagować na takie a, zachowania.
Podpowiadać? Interweniować. Z czym mierzą się młodzi bokserzy? Czy potrzebują takiego Kogoś, trenera, który wierzy w nich wtedy, kiedy oni już przestają w siebie wierzyć, który pociągnie do góry, który zdopinguje, zmotywuje, pokaże, że sport to idea, a nie zawsze tylko jakaś w perspektywie y, kupa pieniędzy.
No właśnie, niestety teraz jest taki problem. No nie ukrywamy pewnie, pewnie też, że przez media, przez ten cały show, który się robi, że też zauważam, jak przychodzą zawodnicy, którzy, a, czy młodzi właśnie ludzie, którzy są nastawieni na to, że przyjdzie dwa razy na trening, potrenuje, on by już chciał zarabiać potężne pieniądze, jak ci wszyscy celebryci w innych federacjach i już by chciał być zawodowcem i tutaj być najlepszy na świecie. No niestety tak się nie da. Często gdzieś tam właśnie te media im tam, powiem delikatnie, no, ten mózg piorą. Natomiast my staramy się, czy ja staram się za, jakby zakorzenić w nich tą ideę sportu, że osiągacie cel, to jest dla was najważniejsza, największa wartość. To, co widzieliśmy jeszcze w dawnych czasach, chociaż porównując tych bokserów, oni pozdobywali złote medale olimpijskie, ale tak naprawdę nikt nie został z nich milionerem, nie osiągali wtedy pieniędzy, ale, ale no tą ideę największego osiągnięcia, czyli właśnie chociaż pojechać na olimpiadę, zdobyć jakiś medal, czy nawet mistrzostwa chociażby regionalne, to jest naprawdę niesamowita radość.
Albo wystąpić na gali boksu w marcu w Wołowie.
A w marcu w Wołowie, dokładnie. <laughs>
To będzie szczególna gala. Krótko na koniec. Kto się z kim zmierzy?
Tak, jest to mecz boksu olimpijskiego, będzie około dziesięciu walk pomiędzy Polską a Niemcami. Mamy już jakby podpisane porozumienie. Czekamy teraz na jakby odpowiedź ze strony T V P Wrocław na patronat medialny oraz czy przejmą transmisję danej gali. Mówimy Polska-Niemcy, ale będą to zawodnicy z rejonu naszego właśnie dolnośląskiego, dlatego warto oglądać, warto przyjechać. A już dwudziestego trzeciego marca w Wołowie, a też wystawiamy z naszego wołowskiego klubu bokserskiego właśnie zawodników, także no na pewno będzie ciekawie.
Trzymamy kciuki za sportowców z Wołowa. Major doktor Leszek Kołtun, mistrz świata w kickboxingu, utalentowany i utytułowany bokser, który uczy młodzież na miejscu, był gościem Faktów o poranku. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.